Siema, siema, to Rolnik Nieprofesjonalny. Mamy dzisiaj 9 marca, godzinę 17, chyba 20 już. No i ogólnie od samego rana miałem nadzieję, że będę wywoził RSM. Wszystko w opryskiwaczu niby było sprawdzone, niby wszystko było cacy. No ale jakby to powiedzieć, chciałem wyjechać i okazało się, że strzeliło mi tutaj jedno kolanko. Niby było zalane wszystko płynem, niby wszystko cacy. Niby wyjechałem i tak dalej, no ale kolanko tutaj zaraz z tyłu za opryskiwaczem. No i tak się po prostu złożyło, że akurat tego kolanka nie miałem w zapasie. W ubiegłym roku sobie po prostu kupiłem trochę takich części na szybko, a tego jednego piździejstwa nie było, więc musiałem jeszcze <laughs> jechać specjalnie do Chełmna. No ale już teraz jest, ale i tak czy siak, od samego rana po prostu wszystko się pierniczy, więc zaczynam nawozy późnym wieczorem pewnie, bo jeszcze akurat przyjechała niezapowiedziana dostawa soi, w sensie zamówiliśmy soję, ale soja była zamówiona tydzień temu i zazwyczaj był SMS dzień przed, czy dwa przed dostawą, a dzisiaj akurat nie było. No i był telefon od kierowcy, że za 2 godziny będzie soja. No i tak to wszystko wygląda, więc będzie nocne rozlewanie RSM-u. Za chwilę pojedziemy na pole, w sensie pewnie za chwilę w filmie, ale za jakieś 3 godziny będziemy się widzieli na polu. I jeszcze kilka słów odnośnie świń. No i sprzęt zrobiony, jakby to powiedzieć, ta mała rzecz, mała drobnostka, ale tak jak mówiłem, kilka słów odnośnie świń. Rano sprzedawaliśmy kolejne maciory, pojechało dzisiaj 7 macior i knur. Zostało do oproszenia jeszcze 30, chyba dwie sztuki, jak dobrze pamiętam. Więc z końcem maja oproszenia się zakończą. Tam chyba dwie sztuki są z początkiem czerwca, no ale to jest, jakby powiedzieć, na jednym rzucie praktycznie. I co chwilę jest tego coraz mniej. Tak jak mówiłem, na początku chciałem gdzieś tam w sierpniu wrzucić pierwszy rzut, ale patrząc na to, co się dzieje, czyli co się dzieje na rynku zbożowym, a zostało mi 100 ton pszenżyta, stwierdziłem, że przerzucę to przez świnie po prostu, nie będę tego sprzedawał za bezcen. A świnie może pozwolą mi zarobić, no zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo rynek świń też jest no rozchwiany. Rozchwiany pod tym względem, że ogólnie świń w naszym kraju nie ma, są niedobory w Europie, ale zakłady nie chcą już podnosić cen. Od kilku tygodni jest cena około 10,50, 10,60 na WBC, z lekkimi wahaniami w tą i we w tą, ale jako tako nie ma większych przesłanek, żeby podnieść się wyżej. Dlaczego? No możemy się tylko i wyłącznie domyślać dlaczego. Raz, że cena w sklepie no już jest kosmiczna praktycznie na niektóre części, na niektóre wyroby. A druga sprawa, no zakłady też po prostu nie chcą ze swoich, nazwijmy to, pieniędzy nam dorzucić, więc cena raczej nie wzrośnie. Przynajmniej takie są przesłanki, takie są, że tak powiem, plotki w branży. No a tutaj zobaczymy. No cena warchlaka jest około 500 zł netto, jeśli chodzi o Duńczyka. Więc no zostaje tam dość ładnie na sam koniec, ale czy to uda się jakby wiedzieć zarobić? Zobaczymy. No ale jeżeli wrzucę sobie gdzieś tam z połowy czerwca, no to w środku żniw, pod koniec żniw powinienem sprzedawać, więc silosy powinny praktycznie mi się opróżnić z tego pszenżyta, część tam ewentualnie się przewiezie starszego do jakiegoś innego miejsca, żeby po prostu mieć wyczyszczone magazyny. No i lecimy już z RSM-ikiem. Akurat jesteśmy na pszenżycie Atletus. Jest to pszenżyto po bobiku i tutaj pobierałem próbki na zawartość azotu. Wyszło w tym roku, że po bobiku jest 60 kg azotu na hektarze. <laughs> Chciałem powiedzieć w kilogramie, na hektarze. Więc mogę sobie tutaj troszeczkę obniżyć całość nawożenia azotowego. Teraz lecę 180 litrów RSM 32 i 26 plus 3, taki miks, od takiego miksa tutaj zaczynam. On idzie właśnie na te plantacje nasienne, bo to jest plantacja nasienna dla Krzysia Ławrynowicza, pszenżyto i pszenica oraz na pszenice konsumpcyjne, a do tego jeszcze na rzepaki. Więc od tych roślin zaczynam w ogóle nawożenie. Tutaj pszenżyto, no zobaczcie, że to jest łąka, naprawdę tutaj jest bardzo, bardzo zielono. Więc no te 180 litrów myślę, że w zupełności wystarczy, to jest niecałe 80 kg czystego azotu na hektar, z tym, że w RSM-ie 32, a szczególnie 26 plus 3 przeważającą formą jest forma amidowa, więc forma mocznikowa, która działa po prostu wolniej, działa później, więc to też jest trochę z takim już, nazwijmy to, odroczonym terminem działania. A tutaj co do pozostałych dawek, bo tutaj na to pszenżyto pójdzie łącznie około 150-160 kg. Na pszenicę podobnie, na pozostałe pszenżyta na słabszych kawałkach będzie około 140 kg. Na żyta planuję około 100-110, jęczmień ozimy 140, tak żeby po prostu jakoś to tam ręce i nogi miało, bez jakichś wielkich dawek, bez jakichś wielkich oszczędności. Porobiłem tak naprawdę próbki na zawartość azotu na trzech różnych plantacjach.
Po bobiku, po gnojowicy, która była wywożona na jesieni, tam jakaś dysza mi leje chyba na ramię, będę musiał wyjść i to poprawić za chwilę. I tak naprawdę to, co miałem w ubiegłym roku w próbkach, dość mocno mi się potwierdziło w tych. Więc nie ma jakichś wielkich różnic rok do roku. Tam, gdzie jest zboże po zbożu, praktycznie jest na poziomie 25-30 kg, więc bardzo porównywalnie. Tak jak zresztą gdzieś tam niektóre osoby pisały i niektórzy też mówili, że właśnie robią wyniki azotowe głównie na takich działkach, które są dość niewiadomymi ze względu właśnie na bobowate czy nawożenie naturalne. No a tutaj no po całości jest ładne, ładne pszenżyto, gęste, dobrze rozkrzywione. Był tutaj bobik, więc świetny przedplon. No i co do tego nawożenia azotowego, jest to nawożenie, można powiedzieć, że już częściowo opóźnione. Nie będzie jakiejś wielkiej przerwy między pierwszą a drugą dawką, bo pewnie druga gdzieś pójdzie za jakieś 3-4 tygodnie, w zależności od warunków pogodowych i po prostu rozwoju tego pszenżyta i innych zbóż. Ale zboża będę dzielił głównie na dwie dawki, jeśli chodzi o rzepak. W rzepaku daję całość. Daję około 160 kg czystego azotu, RSM 32 i 26 plus 3. I to będzie zamknięte w jednym wywozie, w jednej dawce. Tak jak na przykład u Sylwii w Agrorewolucjach dzielimy tam dawki z tego względu, że mamy tam saletrosan i pulan. Czyli tam nie ma formy amidowej. U nich ten azot szedł szybciej. Tak naprawdę chyba to był 1 marca, jak wywoziliśmy, albo drugi. U siebie, jak wiecie, stosuję RSM od lat i ta forma amidowa, no ona jest no późniejsza, no nie ma co tutaj ukrywać, no. Nawożenie mocznikiem rzepaku jest dość kontrowersyjne, bądź co bądź. Więc no to musi być mega szybko zrobione. Ale no w ostatnich latach po prostu to nawożenie RSM-em mi się sprawdzało, więc lecę wszystko na raz, na jedną dawkę. Wyjechałem późno, tak naprawdę już miałem teraz w planie mieć oblecone jakieś 40-50 hektarów, a mam hektar. Więc może się uda jeszcze rzepaki dzisiaj w nocy, bo najpierw robię takie kawałki z pszenicą ozimą, kawałki podmokłe, kawałki ślizgie. A jeżeli nie, to będę po prostu leciał jutro rzepak i zrobię osobny film, jeszcze pokażę wam, jak on tam na polu sobie wygląda. A tak wygląda pszenica siana w listopadzie, ma po 3 liście. No, trochę na tym polu już jej jest, ale ona nie będzie miała zbyt dużo czasu na krzewienie się, niestety.
No, jesteśmy już rano. Powiem wam, że mamy lekką zmianę pogody, jeśli można powiedzieć w ten sposób. <clears throat> Wczoraj woziłem do pół do pierwszej, no i dzisiaj jeszcze rano wyskoczyłem, zaczęło delikatnie padać, jestem na ostatnim polu. Śnieg taki z deszczem, to jest wszystko takie mokre. Ziemia jest lekko rozmarznięta, a tutaj mamy pszenicę po kukurydzy. Tak jak mówiłem, trzeci liść. Za 2 godziny ma być na plusie, więc wszystko tutaj już tam się, że tak powiem, puści. Później ma padać w ogóle deszcz, na wieczór ma to przymarznąć, więc będzie ciekawie. No ale lecę tutaj z ostatnim po prostu zbiornikiem, żeby umyć sprzęt i zostanie mi rzepak. Tutaj mamy pszenicę Dubaj. Więc zobaczymy, jak ona sobie tutaj po tej kukurydzy poradzi. Tych resztek na powierzchni jest dość dużo. No ale no nie zobaczymy, jak to wygląda całościowo. No i teraz patrząc na to, w jakiej fazie jest ta pszenica, ogólnie no nie ma jeszcze rozkrzewień, więc tutaj będzie obsada na dzisiaj. Około 400 kłosów na metrze, pi razy drzwi, więc to jest za mało. Wiadomo, że jeszcze pogoda jakby wyjść pozwoli na to, żeby ona się naturalnie dokrzewiła, ale jeżeli pozwoli na to temperatura, czyli gdzieś tam około 8 stopni dobowa, jeżeli taka temperatura wskoczy, jeżeli ta pszenica już będzie miała po takie 3 cm nowych korzonków, 3-4, to wtedy zdecyduję się na zabieg regulacji dokrzewiania regulatorami wzrostu. Ogólnie można albo CCC, albo Trinaksapakiem etylu. Ja mam w domu Optimusa, więc raczej będę celował w Optimusa, chociaż no tam jest troszeczkę ta temperatura potrzebna wyższa. Jednak jeżeli będzie wegetacja postępowała i temperatury będą około 5 stopni, po prostu to ta pszenica się tam jeszcze o te 2-3 kłoski, że tak powiem, wzbogaci na jednej roślinie, no to potem nie będzie potrzeba tego zabiegu, ale trzeba zwrócić też uwagę na fakt, że robi nam się już naprawdę wąskie okienko do tego typu zabiegów, bo dzisiaj mamy który 10 marca, więc dobrze tak naprawdę jeszcze około 3 tygodni, a potem to wszystko będzie już powoli strzelało w pęd, więc krzewienie się zakończy. No dobrze, drodzy Państwo, teraz największa, jakby to powiedzieć, przeszkoda, czyli przejechanie przez zakichane torfy, na których jeszcze, żeby było śmieszniej, stoi woda. Ja sobie tutaj trochę odjadę na wszelki wypadek. Kurwa, topię się.
O, karamba. Że wsteczny. Wsteczny, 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 wsteczny. I dla spokojności weźmiemy to troszkę górą. Nie ma co się zatrzymywać, drodzy państwo, nie ma co się zatrzymywać. Dobra. Pierwsza strona poszła. Teraz jeszcze druga. Kiedyś wszystko było pod wodą. Belka wysoko. Ale już się teraz da. Jak już teraz jestem tutaj, to jest luz. Dobra, przejechaliśmy. Już nie, jeszcze drugie torfy, no ale to mam nadzieję, że tam już pójdzie. No, już teraz się naprawdę rozhulało, więc koniec z wożeniem RSM-u. <clears throat> No nieźle sypie, nieźle, ale jeszcze jeden taki temat. Wiem, że kontrowersyjny w tym roku, <clears throat> ale mówię odnośnie tej loterii co roku, przypominam, bo też w wielu wiadomościach wysyłacie mi informację zwrotną, że po prostu wygrywacie w tej loterii, więc myślę, że jeżeli ktoś kupuje nawozy, to warto, bo od 1 lutego do 31 kwietnia trwa loteria grupy Azoty Dbamy o Polską Ziemię i tam jest do wygrania po 1000 zł, 10 tysięcy raz w miesiącu i ciągnik, nagroda główna John Deere 5075E. W ubiegłym roku chyba z 4 albo 5 osób wysłało mi wiadomości, że właśnie po tysiaku wygraliście, więc uważam, że warto. Jeżeli ktoś jeszcze teraz kupuje nawozy, a jest was wielu, no to można się zarejestrować. Trzeba mieć paragon lub fakturę na minimum 1000 zł brutto i zarejestrować ją na stronie dbamyopolskaziemię.pl. Wtedy bierzecie udział w losowaniu dziennym o 1000, miesięcznym o 10 i w takim losowaniu głównym właśnie o ciągnik John Deere'a. Może się komuś poszczęści. Jeśli chodzi o grupy nawozowe i tak dalej, produkty nawozowe, to też możecie znaleźć na stronie, ale praktycznie wszystkie z grupy Azoty są w tej loterii brane pod uwagę, więc ja wam życzę powodzenia. No ja akurat w tym roku nie wezmę udziału, bo wszystkie wieloskładniki mam. W ubiegłym roku brałem z czym ja kupowałem? Amofoskę kupowałem na dwóch fakturach, więc się zarejestrowałem, ale niestety mi się wygrać nie udało, ale może wam się poszczęści. I to na dzisiaj wszystko. Pozdrawiam serdecznie, rolnik nieprofesjonalny.